Żurawski. Teraz będzie okazja. Boguski, Boguski, Paweł Brożek i gol!
No bardzo ładnie, no.
I gol dla Wisły Kraków. No nie udawało się w prostszych sytuacjach, a tym razem techniczny majster, tak jakby mający wynagrodzić te sytuacje, w których zdecydowanie miał łatwiej Paweł Brożek, by trafić do bramki rywala. W końcu w 77 minucie bramkę strzelają wicemistrzowie Polski. Prowadzimy na Litwie 1-0.
To jest cały Paweł. Do tej pory powinien mieć już dwie bramki, gdzie miał takie czyste sytuacje. A tutaj no, popisał się kapitalnym zagraniem, sztuczką techniczną. Spokojnie piętą skierował piłkę do bramki. No dobra akcja tutaj, dynamiczne wejście Boguskiego. I dobre zagranie, muszę powiedzieć, chyba wiedział, na co stać Pawła. Paweł jest zawodnikiem na tyle nieobliczalnym, że mógł liczyć na to, co zrobił. Również partner, zagrywając tą piłkę. Chciał jak najdalej od obrońcy, od bramkarza zagrać tą piłkę Rafał Boguski i to mu się udało.
No też widzimy, że wygrał taką ważną przebitkę Tomasz Jirszak, nie odstawił nogi.
Tak, tak, tak.
Stawiona przez Tomasza Jirszaka, 79 minuta, ruch w polu karnym, walka o pozycję, gol!
Bramka.
2-0.
No teraz Broziu drugi. <laughs>
Piotr Brożek, teraz źle ustawieni obrońcy, też zawahanie bramkarza, który tam został lekko przyblokowany i robi się nam wieczór Brożków.
A rozwiązało się, ale muszę powiedzieć tak, poprzedni rzut rożny, zastanawiałem się, ja wiem, że Piotrek bardzo dobrze gra głową, ale tylko i wyłącznie na krótkim słupku. I tutaj poprzedni rzut rożny, jeszcze wcześniej on był tym, który zamykał na drugim rogu pola karnego. I to mnie dziwiło, a teraz poszedł na krótki słupek i zdecydowanie wykorzystał swoją szansę.
Mamy w Szawlach małą familiadę rodziny Brożków. Najpierw Paweł, później Piotr. Też zwracaliśmy uwagę na to, że dobrze prezentowali się ci piłkarze podczas okresu przygotowawczego, że strzelali bramki, że zaliczali asysty. No tutaj długo jednak czekali na to, żeby trafić do meczowych statystyk, ale najistotniejsze, że to się stało. I to jest...